Siema. Jak widać na załączonym obrazku, kładę płytki. Zaczynam od tej strony, w tą i tu. Podocinki będą z tej i z tej strony. Tam w drzwiach se totnę, jak będzie futyna, tak żeby płytka wyszła pod futyną, czy jakoś tak. Tu od razu se testuję trzy systemy poziomowania płytek. Kładę płytki tak naprawdę pierwszy raz w życiu. Sam. Raz byłem przy, znaczy raz pomagałem przy kładzeniu, ale to moja funkcja polegała na tocinaniu i mieszaniu kleju, a nie kładzeniu. Tak więc mo- może być ciekawie. A tu są idealne pomieszczenia do tego, żebym się uczył. Czy tam próbował, bo lepiej tutaj coś skrzanić niż w domu. A przynajmniej tak mi się wydaje. Dziwnie mi się operuje grzebieniem. Nigdy tak, czymś takim nie robiłem. Grzebienia, jakiego używam, jest dziesięciomilimetrowy. Chyba starczy na płytkę. Ja znam życie, to za dużo się bawię z tym. Chyba mam teraz za rzadki klej. Bo przynajmniej tak mi się wydaje. No, gdzie lecisz?
Mhm. Zapomniałem dać klipsów. Zabieram klej, żeby tutaj nie weszedł mi pod klips. To później między płytkę a klips nie muszę, nie będzie trzeba wtedy tutaj skrobać, czyścić. A przynajmniej mam taką nadzieję. Oho. Właśnie, tak to jest, jak się tego nie robi. I już płytka w kleju. I całe rękawiczki. Ajajaj. jedenasta godzina w nocy, a ja płytki kleję. Można i tak. Fugi robię półtora milimetrowe. Z tego względu, że yy, ten trzeci system, czy tam drugi, jest półtora milimetrowy, ten jest jednomilimetrowy, a tamten w sumie nawet nie wiem. Teraz gdzie ja walną krzyżyki. Halo? A, tu. Krzyżyk tu. Krzyżyk tu. Poziomka, poziomka. Tu mam płytkę ustawioną, właśnie po to. Jej nie ruszam na razie, żeby te pierwsze płytki były równo dociągnięte.
Już wiem, że przy tym systemie, przy dokręcaniu, jak jest rzadki klej, lubi się płytka poruszyć, przekręcić. Przy tych też w sumie nie jest kolorowo, bo widzę, że się rusza wszystko. Ale to moim zdaniem klej mam też za rzadki. Następny urobię trochę bardziej gęściejszy. Niby jest dobrze. Niby. Zobaczymy, co wyjdzie w praniu. Co jeszcze zauważyłem ciekawego? Że to podczas dociągania one się lekko rozjeżdżają, te płytki. A przynajmniej te, tylko że one są mocno chropowate, więc to może tak być. Ten jeden sobie tak wziąłem na sztukę, żeby zobaczyć, jak to działa. Tu z boku to póki świeży klej. Właśnie z tymi jest inny kłopot, bo te są i trzeba, jednak płytka musi być trochę w powietrzu, w powietrzu, na jakiejś warstwie kleju, bo inaczej nie wsadzimy tego. Te są całkiem prawie płaskie, jest łatwiej. Może by mi się udało, później zobaczymy. I tu już niestety, ale będę musiał się sugerować tymi płytkami, bo muszę ściągnąć. Ta-da. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Ja na razie mieszczę się między kreskami, to chyba jest nieźle. Tu też jest ok. Nie, za rzadki, na pewno. Położę jeszcze tą jedną. Przynajmniej tak mi się wydaje, że za rzadki.
Pomieszczenie nie ma kątów, tylko jest jeden kąt za mną. Tutaj się ma iść kabina, żeby kabina dobrze pasowała. Bo ja bym miał tu robić wszystko pod kąty, narożniki. To trzeba by było jednak chyba płyty yy, gipsowo-kartonowe kleić, bo tutaj był za naprawdę sporo trzeba było tynku nawalić, żeby to wyrównać tak naprawdę. Każda ściana jest powiedzmy w pionie i, i w poziomie, ale nie względem siebie nie mają kątów, tylko mówię, te dwie za moimi plecami tylko mają. W sumie to ja już tu nie będę zanudzał, bo tu nic ciekawego nie ma. Kładę tak płytki, żeby po prostu było jak najmniej docinek. W tej chwili po prostu położę dwa rzędy dotąd, tu zostanie mi kawałek docinki, znaczy dwa rzędy. Jeden rząd, drugi rząd, gdzieś dotąd, tu zostanie ostatnia płytka docinka gdzieś tak o. I tu te skrajne, tak jak widać, wyjdzie gdzieś takie cięcie z, z tej strony. Tu będzie kabina, czyli tu pod kabiną pójdą te najbardziej brzydkie, gdzieś tu, o, ta tutaj jest uszkodzona, obdarta. A tu będzie stała, jak wejdzie, miała wejść, a czy wejdzie, to się <laughs> okaże, pralka, więc tej ściany praktycznie całej nie będzie i tak widać. Więc robię dlatego tak. Tu już wykorzystałem ten skręcany, bo był lekki banan na płytce i leciutko jego, z, że tak powiem, zgubiłem, wsadzając i to kręcając jeszcze po środku. Więc tak to wygląda. I jeszcze jedno mogę dodać, przy tych klipsach łatwiej się je spina. Łatwiej się używa. <clears throat> Płytki już mam położone. Został tylko tutaj pasek, jak będzie futryna wstawiona kiedyś. Mam, mam nadzieję, że jak najszybciej, bo muszę tutaj wstawić, żeby dopasować te płytki. Zostało mi kupienie fugi, tylko jeszcze nie wiem jakiej. Yy, ja jestem ogólnie zadowolony z tego, co mi tutaj wyszło. System do poziomowania płytek względem siebie yy, spisał się doskonale, w sumie wszystkie trzy. Oczywiście ja będę używał systemu tego, co są te niebieskie kliny yy, głównie. <clears throat> To nich będę właśnie dokupywał klipsy, bo mi najwygodniej się je spina ty, tą y, maszy, maszynką, którą mam zakupioną.
Co tu jeszcze mogę dodać? Yy, jakość płytek katastrofalna. Jaka cena, taka jakość, jak widać. One chyba kosztowały coś koło dwudziestu sześciu złotych. Yy, miały różne długości. Zdarzyło się, że nawet szerokości. Tam milimetr to półtora. Gdzieś tu nawet chyba widać, o na tej yy, tutaj, że troszeczkę się mija, bo ta płytka jest dłuższa i ją trochę wepchnąłem tą, żeby wyrównać tam, bo tam też troszeczkę wystaje. No ale nikt z tego strzelać nie będzie. Niektóre miały banana, yy, tak jak tam, co wsadziłem ten skręcany i to jest właśnie idealne rozwiązanie do tego. Tam też był banan, ale tego nie zauważyłem. Już za późno. Przy tamtej płytce. Yy, co jeszcze mogę dodać? Mimo zastosowania na przykład czterech koło siebie, płytki są tak wspaniałe, że mimo tego, że ten system jest tak blisko siebie, to tu narożniki, yy, jeden narożnik na przykład jest na innej wysokości niż trzy pozostałe, ponieważ jest po prostu krzywy. Tu jest idealnie równo, tu jest idealnie, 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 a narożnik jest niżej. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tych wspaniałych płytek? Strasznie się y, szczępią przy cięciu szlifierką, tarczą diamentową, <clears throat> bo maszynki żadnej nie mam, przynajmniej na razie. Chyba że macie coś do polecenia, do kupienia, nie wiem, na wodę czy taką pchaną, to możecie pisać w komentarzach, że warto taką kupić sobie na własny użytek do robienia w domu na przykład. Może niekoniecznie za, taką za pa, <laughs> parę tysięcy. <laughs> Yy. Czytałem opinię o tych płytkach, właśnie dużo osób narzekało na to, że pękają tak jak chcą. I się wcale nie dziwię, ponieważ yy, tutaj przy robieniu otworu, wycinaniu jego szlifierką, pękła mi płytka. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu nawet odprysło się kawałek. Tu jest takie pęknięcie idzie i tu jeszcze się kawałek odprysło samo. Ciąłem szlifierką i szczeliła. Tutaj, <laughs> a z tej strony nie szczeliła. Taka ciekawostka. Zostawiłem ją z tego względu, że wymiar ja już miałem to cięty i dosłownie miałem tutaj końcówkę tego otworu i se poszło. A że to będzie pod y, kibelkiem, to tego widać nie będzie, więc to zostawiłem. A ogólnie wyszło to nawet spoko. Przy okazji Że tych płytek miałem trochę więcej. Tu mam jeszcze y, chyba cztery albo pięć w zapasie. Czyli myślę, że <laughs> ten kawałek już mi się uda na tych płytkach dorobić. Chyba że będę miał naprawdę pecha i coś szczeli tam się nie powinno. Ale przy tych płytkach akurat wszystko poszło tak jak trzeba. Tylko mówię, strasznie się szczępiły, że musiałem z półtora, dwa milimetry jeszcze przed kreską ciąć. Bo takie odpryski się potężne robiły, że musiałem jeszcze dużo szlifować i fazować, żeby je zgubić. Chociaż ich i tak nie będzie widać, no ale żeby to jakoś po ludzku wyglądało. Z tych też płytek teraz sobie pójdziemy. Zrobiłem se od razu parapecik na dwóch oknach. O dziwo, nie planowałem tego, żeby te akurat płytki tutaj wsadzać, chociaż myślałem nad tym, że sobie zrobię ten parapet z płytek, jak tu coś będę robił. I fajnie wyszło, że akurat rozstaw wnęki okna jest idealny na sześćdziesiąt centymetrów, czyli tylko płytkę docinałem z tej strony. Idealnie mi tu weszło. Tu jest jedna, a tu jest druga płytka. Wystawione są trzy centymetry tylko. Nie chciałem więcej wystawiać z tego względu, żeby nie było, że przypadkiem coś może być uderzone, a postawione i może pęknąć, bo to jednak jakość tych płytek ma jest, no, katastrofalna. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.